Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Wedkarski Bzik i witam Was w kolejnym odcinku. Tym razem jesteśmy na zupełnie nowej wodzie, a tak naprawdę jesteśmy na rzece na Tamizie. Jest to rzeka, na której aż wstyd przyznać, jeszcze nigdy, ale to nigdy nie wędkowałem. No muszę wam powiedzieć, że 10 lat w Wielkiej Brytanii i jeszcze nigdy na Tamizie nie wędkować, no jest to, że tak powiem, chyba niechlubny rekord. Ale jakoś nigdy mnie do tej rzeki, szczerze mówiąc, nie ciągnęło i nie wiem dlaczego, nie potrafię tego wyjaśnić. I to był właśnie tak prawdopodobnie mój duży błąd, bo ta rzeka może naprawdę dużo zaoferować. Dzisiaj jesteśmy na nowym miejscu, nie tak daleko od mojego miejsca zamieszkania, także wyczaiłem naprawdę przepiękną miejscówkę. Słuchajcie, jestem tak podekscytowany tą lokacją, że <laughs> wygląda to tak naprawdę tak jak w Polsce. Czuję się jak na Wiśle, ale troszkę mniejszej w każdym bądź razie, ale jak na warunki angielskie jest to zdecydowanie bardzo ciekawa lokacja. W okolicach Oksfordu się znajdujemy, więc, że tak powiem, tereny zielone dookoła no, są przepiękne. Jest bardzo dużo dzikiej zwierzyny obok nas, są duże pola, otwarte przestrzenie. Tak jak tutaj przyjechałem, to naprawdę no, dziesiątki bażantów, kilka saren udało mi się zobaczyć w drodze na to łowisko. Za chwilkę albo w trakcie filmu pokażę Wam, co nas otacza, jaka przepiękna lokacja. Jest tutaj cisza, spokój. No powiem Wam, że od pierwszego wejrzenia zakochałem się w tym miejscu i myślę, że będziemy tutaj częstymi gośćmi. Jeżeli coś uda nam się złowić. Jestem nie do końca przygotowany, tak Wam szczerze powiem, nie wziąłem sobie <laughs> zanęty, zapomniałem sobie wziąć zanęty, także dzisiaj będzie to typowo krótka sesja, jak to zwykle bywa w naszych ostatnich filmach, ale może coś uda nam się tutaj złowić, tak naprawdę jakakolwiek ryba będzie dużym sukcesem. Mam nadzieję, że uda nam się tutaj złowić może jakąś płotkę, może jakiegoś klenia, może leszcza, nie wiem. Będziemy próbować. Będziemy wędkować na dwa wędziska i jedno wędzisko już zarzuciłem tutaj za nami. Nie wiem, czy widać. Szczytówka jednej z wędek wystaje tutaj zaraz za moimi plecami i jest to trupek. Zarzuciłem sobie tutaj trupka. Trupek to oczywiście pstrąg, jakoś pokochałem tą przynętę, bardzo dużo ryb ostatnio mi, że tak powiem, udało się złowić za pomocą tej przynęty, więc tutaj też będziemy próbować właśnie tej przynęty, aby złowić jakiegoś zębatego. Nie wiem, zobaczymy, będziemy zmieniać też tą metodę raz na grunt, raz na spławik będziemy sobie tutaj na tego żywca. Jeżeli uda nam się złowić jakąś rybkę tutaj, to spróbujemy sobie na żywca, jak nie, to z gruntu na trupka. No i drugie wędzisko, drgająca szczytówka, na białe robaczki będziemy sobie tutaj przerzucać co chwileczkę w różnych odległościach tej rzeki i zobaczymy, co ta rzeka nam tutaj zaoferuje. Także trzymajcie kciuki i mam nadzieję, że będziecie świadkami złowienia mojej pierwszej ryby na Tamizie.
No to zabieramy się za wędkowanie, ale zobaczcie, jak to wszystko tutaj pięknie wygląda. Cisza, spokój, nikt tutaj nie chodzi, nikt tutaj się nie przemieszcza. No, lokacja, muszę wam powiedzieć, że jest przednia. No dobrze, bierzemy swoją drgającą szczytówkę i próbujemy coś tutaj zadziałać. No niestety problem jest taki, że nie mam zbyt wiele zanęty. Właściwie nie mam jej w ogóle, mam tutaj troszkę tylko peletu z robakami. Nie wiem, czy nam coś to w ogóle da. Czy uda nam się mieć tutaj jakiekolwiek branie. No oby tak było, oby tak było. Dobra, nabijemy sobie parę robaczków. To będzie nasz pierwszy cel, żeby zobaczyć, czy jakakolwiek drobnica tutaj jest. Myślę, że 3 robaczki w zupełności wystarczą na pierwszy strzał. Nie wiem, jaka tu jest ryba, nie wiem, co tu można złowić tak za bardzo, ale to nie przeszkodzi nam w tym, aby spróbować. Chyba jest tutaj dosyć głęboko, wam powiem. Zobaczymy. No, troszkę głęboko jest. Parę metrów jest. Dobra, damy sobie wędeczkę tutaj. Zobaczymy, czy nam w ogóle będzie trzymać taką odległość. No dobra, trzyma. No dobra, super. Tutaj, jak widzicie, mamy już trupka. Typowo na sygnalizator założony. I pozostaje nam nic innego, jak tylko czekać na pierwsze brania. No ciekawe, czy coś się tutaj zadzieje, czy nie. Kurczę, fajnie byłoby jakąkolwiek rybkę tutaj sobie złowić. Przerzucimy sobie trupka. Zobaczymy, co tam się dzieje ciekawego. Dobra, przerzucimy sobie go trochę dalej może. W tą stronę. O, mamy pierwsze branie, słuchajcie. Mamy pierwsze branie. O kurczę. Ale nam się żywiec złowił. Super, idealnie. No to go założymy na żywca i zobaczymy, czy coś go chlupnie. No ale fajnie, że coś się podziało. To najważniejsze. Resztę będziemy kombinować. No, spróbujemy go zarzucić. Może akurat na żywca coś nam tutaj pyknie. Trzeba próbować, trzeba próbować.
Bardzo szybko ten spławik leci. I co chwilkę trzeba przerzucać niestety. Sobie staniemy. O, mamy chyba branie. Kurczę, zobaczcie. Branie czy nie? No branie chyba. Kurczę, ale jaja. Ale jaja. Panie, weź go stamtąd wyciąg. Kurczę. Od razu, zobaczcie, od strzała. Ha! Ale szaleństwo. Ale szaleństwo. No niewielki. Ale jest, słuchajcie. O, zobaczcie, jaki fajny śmigło leci. Wojskowy, bo to jest wojskowe lotnisko. Ale zobaczcie to, mamy szczupaka. Pierwsza, druga ryba z Tamizy. Świetna rzecz. Ale się cieszę. Kurczę, mam taką małą matę dzisiaj, no ale będzie nam musiała wystarczyć niestety. Nie jest to potwór, ale naprawdę bardzo, ale to bardzo się cieszę, że udało się go złowić. Świetna sprawa. No to szczupak ląduje w wodzie. Puścimy go tutaj z podbieraka delikatnie. Super. Pierwsza sztuka jest. Pierwsza sztuka jest. Nabijamy świeże robaczki i rzucamy ponownie. No ale musicie przyznać, że akcja była niezła. No fajnie, bo to naprawdę cieszy. Ja wiem, że to nie była największa ryba, największy szczupak, ale to kompletnie nie o to chodzi, bo chodzi tutaj o to, że na nowym miejscu udało nam się złowić jakąś tam rybkę i to tak naprawdę w bardzo krótkim czasie. No, trzeba korzystać z możliwości, z okazji, jakie nam daje właśnie nowa miejscówka. Jeżeli udało nam się złowić fajną rybkę na żywca, no to kurczę, na spławiczek i tutaj przerzucić parę razy. I to właśnie dzięki temu, dzięki kombinowaniu jesteśmy w stanie złowić jakieś rybki, które nas interesują z danego łowiska. Także pamiętajcie, zawsze, ale to zawsze trzeba troszkę pokombinować i to dopiero może zaowocować jakimiś rybkami na macie. Kurczę, ale miejscówka, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Szkoda, że na noc tutaj nie można wędkować, naprawdę. Wielka szkoda. Cisza. Przestało się cokolwiek dziać. Nawet nie ma delikatnych wskazań na robaczki. No niedobrze, niedobrze. Niedobrze to wygląda. Także myślę, że po prostu przejdziemy na inne stanowisko. Myślę, że tak półtorej godzinki będziemy dawać na każde stanowisko i będziemy przechodzić dalej, dalej i może znajdziemy jakieś jedno z lepszych stanowisk, które będzie mogło nam zaoferować troszkę więcej niż to. Także myślę, że zaczniemy sobie to wszystko powoli przenosić i przejdziemy na kolejne stanowisko po lewej stronie i zobaczymy. No prawda jest taka, że podczas łowienia na nowych rzekach, na nowych jeziorach, czy też na nowych miejscówkach, no po prostu musimy się ich nauczyć najzwyczajniej w świecie, więc frycowe trzeba zapłacić i trzeba troszkę popracować. Jesteśmy na nowej miejscówce. Jesteśmy na nowej miejscówce. Tak to wygląda. No też bardzo fajne miejsce, ale kurczę też jak na razie nic się nie dzieje wielkiego. No fajnie byłoby złowić jeszcze jakiegoś żywca, no ale kompletnie ta drobnica nie chce współpracować dzisiaj. Trudne warunki, także próbujemy rzucać z spławikiem, z deadbaitem, czyli z trupkiem. No też może wziąć, czemu nie? Nikt nie powiedział, że nie. To co sobie zrobimy? Tą ostatnią godzinę spędzimy na kilku stanowiskach i wezmę sobie tylko trupka ze spławikiem i nasz koszyczek i po prostu przejdziemy parę stanowisk i zobaczymy, czy tam coś się w ogóle kryje, czy też nie. Dosłownie 5 minut na każdym stanowisku, parę minut sobie tak pochodzimy i zobaczymy, czy coś tam się będzie działo, a jak nie, no to zawijamy się do domu. Ja tu już kończę to pakować, żeby to miało ręce i nogi. Dobra, podbierak jest. No wędki też by tak jakoś trzeba było tutaj ułożyć, żeby nam się tutaj nic nie podziało złego. Okej, chyba wszystko. I sobie przejdziemy i zobaczymy każde stanowisko na spokojnie. Może akurat uda nam się coś jeszcze namierzyć. A jak nie, no to jak wspomniałem wcześniej, będziemy zawijać się do domu.
Nie wiem, czy mi się to nie rozwali wszystko. Zobaczymy. Średnio to wygląda jak na razie. <laughs> Ale powolutku będziemy sobie jeździć. I myślę, że tych parę miejsc możemy odwiedzić. No miejsce naprawdę zacne, zacne, bardzo fajne. Tylko żeby te ryby bardziej chciały współpracować. No ale tak jak wcześniej wspomniałem, niestety trzeba się tego miejsca nauczyć. Okej. No to sobie też możemy podejść, bo chyba jest jakieś miejsce. Dobra. Tylko szczupak. No to wezmę trupka i rzucę parę razy. Zobaczymy, czy coś tutaj się kryje. No tutaj taki fajny, fajne urwisko. No, czy tak powiem, w sam raz na szczupaka. Przynajmniej w teorii. No wiecie, parę rzutów wykonamy. Bez jakiegoś takiego strasznego spięcia. Zobaczymy. No dobra, rzucimy jeszcze raz, trochę dalej. O. Nie ma to nie ma. Lecimy dalej. Lecimy dalej. No i tak sobie będziemy przechodzić od miejsca do miejsca. Przerzucamy sobie parę razy. Może, może, może. Trzeba wierzyć, prawda? O, też bardzo fajne. Co sobie zrobimy? Sobie tu wjedziemy. Słuchajcie, ale bardzo głęboko tutaj jest, naprawdę. Mega, mega głęboko. O, idealnie nam się udało zarzucić. I czekamy. I to wcale nie muszą być dalekie rzuty. Mogą być tutaj zaraz koło konarów, drzew, krzaków. Wręcz nawet lepiej. Często jest tak, że właśnie rzucimy tam w te konary i nie zawsze jest od razu branie. Ten szczupak będzie właśnie podążał za tym trupkiem i często on dopiero weźmie po paru sekundach, kilkunastu sekundach, różnie. Albo po prostu nie weźmie, bo coś mu nie spasuje. Też tak może być. Tu jest idealnie, bo to jest takie zwolnienie. Troszkę przy brzegu wolniej ta woda płynie. I tutaj teoretycznie ten szczupak powinien przebywać.
No niestety zerwałem spławik i to chyba nasza przygoda będzie musiała się zakończyć. Jeszcze co bym sobie zrobił, to sobie przejdę zobaczyć, jak te ostatnie stanowiska wyglądają. Żeby następnym razem mieć jakieś tam, powiedzmy, rozeznanie, co można, czego nie można, gdzie można łowić, gdzie nie. Wiem, że do tego budynku można łowić, więc tutaj już będą jedne z ostatnich stanowisk. No, tutaj też to fajnie wygląda. O, bardzo fajnie. No, tutaj też mogłoby się coś zadziać, jak najbardziej. No, bardzo fajne stanowisko, naprawdę. Tutaj ta końcóweczka też fajnie wygląda. Troszkę głębiej od razu. Chociaż tutaj ta rzeka troszkę przyspiesza. Nie jest to idealny moment. Kurczę, troszkę na złym zakręcie jesteśmy, no ale trudno. I nie wiem, czy tutaj już jest to ostatnie miejsce, czy nie. O, tutaj to bardzo fajnie wygląda. Tutaj tak. Widzicie, wiry się robią dookoła tutaj tego stanowiska. Tutaj szczupak powinien być. Zdecydowanie. No dobrze, to by było wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Może jakichś strasznych ryb nie było, ale coś nam się podziało. Jak na nową miejscówkę, bardzo ok. Miejsce jest wspaniałe. Myślę, że troszkę tutaj będziemy mogli czasu sobie spędzić tej zimy i troszkę tych szczupaczków może uda nam się tutaj złowić. Nigdy nie wiadomo. Dziękuję Wam raz jeszcze bardzo serdecznie za dzisiejszy odcinek, że byliście ze mną i do zobaczenia w kolejnym filmie Wędkarskiego Bzika. Trzymajcie się, hej!